Dobry wieczór Państwu, niemagister Zarzycki. Ja Państwu najpierw wyjaśnię, dlaczego ja na, na swoim kanale na YouTube i na mojej stronie niemagister kropka p l puszczam taki groch z kapustą, że czasami są jakieś moje wypowiedzi na tematy polityczne, potem na tematy historyczne, potem jest jakiś filmik o jakichś zaniedbaniach władzy staszowskiej, potem jakiś fragment musicalu, który został w Staszowie wystawiony przez młodzież i opiekunów tej młodzieży. Ostatnio puściłem występy staszowskich nauczycieli głównie i pani z przedszkola, które odczytywały wiersze Fredry. I proszę Państwa, jest to taki, taki galimatias na tej mojej stronie, no bo to jest taka moja telewizja. To jest taka te- telewizja subiektywna, subiektywna i indywidualna, czyli po prostu ja to, co widzę, to, co wydaje mi się ważne, dobre, ciekawe, dziejące się w Staszowie oraz to, co uważam, że waż-, warto, żebym ja powiedział na tematy jakieś takie ogólnopolskie, historyczne, polityczne, no to, to zamieszczam. Przy czym, proszę Państwa, tutaj od razu się zastrzegam, że ja nie jestem historykiem, nie jestem jakimś wielkim znawcą historii, nie jestem nawet jakimś wielkim znawcą polityki czy politologii. Jestem takim sobie skromnym niemagistrem, yy, który interesuje się różnymi rzeczami i jak uważa, że komuś to się może przydać, że mogę kogoś zainspirować, yy, nie będąc autorytetem w danej dziedzinie, no to daną wypowiedź zamieszczam. Yy, Jeżeli chodzi o, o te takie wydarzenia staszowskie, artystyczne, typu ten musical, czy, czy, czy to tego Fredrę, który dzisiaj był czy, czytany w całej Polsce, to proszę Państwa, to jest taka trochę sprawa skomplikowana, że czasami organizatorzy tego typu przedsięwzięć nie, nie, nie bardzo mi odpowiadają, nie bardzo mi pasują, ale samo przedsięwzięcie uważam za warte pokazania, bo, bo było dobre. Proszę Państwa, dlaczego czasami mi ci organizatorzy nie pasują? Dlatego, że ja uważam, że wszelka kultura powinna być finansowana ze środków prywatnych. Więc jeżeli coś organizuje jakiś urząd państwowy, czy jakiś nawet jakaś fundacja, która jest przez państwowe urzędy dofinansowywana i tak dalej, więc to nie jest to, nie jest to co, co ja lubię najbardziej, ale dokładnie mówiąc, ja tego w ogóle nie lubię i ja, ja, to, ja to zwalczam. Podobnie jak partia, w której jestem, czyli Nowa Prawica, my, nie, my chcemy, żeby kultura była tylko prywatna. Ale jak jakiś urząd zrobi coś w miarę dobrego, no, no, no to ja jestem gotów to nakręcić, sfilmować i puścić na mojej stronie. Niech się ludzie cieszą, ci, którzy zrobili, a ci, którzy mogą skorzystać z obejrzenia tego, niech sobie skorzystają. No bo na przykład, no bo ten, ten urząd państwowy mógł zamiast Fredry dzisiaj promować jakieś tam ge-, gejów, lesbijki, jakąś tam poezję gender, czy a diabli wiedzą, no czy chociażby Gombrowicza, czy jakieś inne rzeczy albo szkodliwe, albo moim zdaniem mało wartościowe, albo jakiś, jakiś zwykły taki postmodernistyczny bełkot.
A propagowano dzisiaj Gombro, nie Gombrowicza, <laughs> przepraszam, pro, propagowano Fredrę. I proszę Państwa, ja tutaj sobie jeździłem ze, słuchawk- ze słuchawkami na uszach i słuchałem w radiu tych występów dziennikarzy, którzy czy odczytywali, no nie, nie odczytywali, tylko, tylko grali w, w zemście Fredry. I naprawdę im to dobrze wychodziło. I mimo że czasami ci dziennikarze opowiadają brednie na różne, na różne tematy polityczne, to grając w sztuce Fredry, naprawdę ich z przyjemnością słuchałem. Aczkolwiek, proszę Państwa, muszę przyznać, że generalnie polskie radio jest stoi moim zdaniem na wyższym poziomie niż polska telewizja i na, na, naprawdę jest tam sporo, sporo dobrych audycji, do których ja czasami telefonicznie włączam. Też w jakimś niewielkim zakresie. No więc, proszę Państwa, no to, to jest tyle w tym temacie, a teraz inny temat. Taki, no gdzie ja będę takim no niby mikroekspertem historycznym, a którym <laughs> oczywiście, proszę Państwa, nie jestem. Ale czytałem właśnie tutaj sobie na Golejowie dzisiaj, po, po pływaniu, Historię do rzeczy. To jest miesięcznik wydawany, znaczy którego redaktorem naczelnym jest Piotr Zychowicz, bardzo dobry publicysta historyczny. I to, że to jest dobry publicysta, widać po tym, po tym miesięczniku. Przeczytałem, proszę Państwa, nie cały, nie, nie cały numer, ale podzielę się z informacjami na temat trzech albo czterech artykułów, które, które udało, zdążyłem przejrzeć. Więc przede wszystkim przeczytałem artykuł o Władysławie Sikorskim, o generale Sikorskim, o tym, jak utracił naszą no, armię, która, która broniła Francji. Po prostu jak nieudolnie dowodził, nawet trudno powiedzieć, że, że dowodził tą armią, dlatego że ona była rozbita na różne oddziały, które były w ramach sił francuskich podrzucane na, na całym froncie. No i, no i została, zostało to wojsko po prostu w sposób w dużym stopniu bezsensowny zmarnowane. I to jest opisane w artykule, zaraz Państwa go tutaj znajdę. Ja też jestem nieudolny, bo powinienem sobie jakieś zakładki porobić i tak dalej. Nie wiem, czy znajdę tutaj szybko ten artykuł i autora tego artykułu. Więc proszę Państwa, no, w historii do rzeczy Państwo to znajdą. Bardzo ten, ten numer polecam. Co, co dalej? Tutaj czytałem też artykuł o generale Pattonie, o śmierci generała Pattona. Otóż pewien historyk dość odkrywcze tezy podaje, że generał Patton nie zginął w wypadku samochodowym, tak jak to się powszechnie przyjmuje, ale po prostu został zamordowany. I to, proszę Państwa, to morderstwo zostało dokonane we współpracy sił tajnych sił amerykańskich i, proszę Państwa, i N K W D. No coś, coś niesamowitego. Otóż ten historyk, którego też tutaj, no nie pamiętam, proszę Państwa, no mógłbym, Może, może znajdę. O, proszę Państwa, tak przy okazji. Jest ten artykuł Utracona Armia, Marek Gałęzowski. To jest o Władysławie Sikorskim i o tym, jak roztrwonił, no, roz, roztrwonił. Przeczytam Państwu tutaj tak, taki fragment. Poległych i rannych żołnierzy było cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt. Co na tym kapitale krwi swojego wojska zbudował dla kraju Sikorski? No i autor odpowiada po prostu, że, że, że nic. Natomiast ten artykuł na temat Pattona, śmierci generała Pattona, może go tak mówiąc do Państwa przy, przypadkowo znajdę jego stronę, albo nie będę szukał, proszę Państwa, ale zdaj, z tego co pamiętam, to jakiś zachodni autor. Po prostu wgłębił się w ten temat dokładnie, obejrzał razem z ekspertem samochód, w którym generał Patton zginął w Niemczech, wtedy kiedy tam był takim no, namiestnikiem tych te terytorium podbitych przez U S A niemieckich. I okazało się, że ten samochód, który jest w muzeum w Stanach Zjednoczonych, to wcale nie jest ten sam samochód, w którym generał Patton zginął, że to jest niemożliwe, po prostu to jest inny model. Tam numery silnika są zatarte. Jest, pewien ekspert stwierdził, że to nie może być ten, ten samochód. To, to po pierwsze. Potem ten historyk, który się tą sprawą zajmował, dotarł do, do wykonawcy wyroku ze, ze strony służb amerykańskich, który wykonał wyrok na generale Pattonie. Polegało to na tym, że w samochód, w którym jechał generał Patton, uderzyła wojskowa ciężarówka i rzekomo Patton zginął w czasie tego wypadku. Ale po dokładnych, do, dokładnych takich badaniach y, sporządzonych nie, nie w okresie, kiedy to się działo, ale, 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 ale już po, po wielu latach, po kilkudziesięciu latach, y, ten historyk, zdaje się, że chyba amerykański, doszedł do wniosku, że generał Patton został po prostu zastrzelony. Y, I pewien y, członek służb, służb specjalnych amerykańskich do tego się wręcz mu przyznał, że dostał taki rozkaz i, i wykonał go, zastrzelił generała Pattona. To też jeszcze, jeszcze na dodatek jeszcze takim specjalnym pociskiem, który po prostu no, rozorał twarz generała Pattona i złamał, złamał mu kręgosłup po prostu. Uderzenie było tak silne tego pocisku, że złamał kręgosłup. I proszę Państwa, co, co ciekawe, no tak się uśmiecham, ale to nie, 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 nie dlatego, że sytuacja jest śmieszna, ale po prostu sytuacja jest no, nie, niezwykle, yy, niezwykle dziwna, że generał Patton jednak był tak silnym człowiekiem, miał tak silny organizm, że nie zginął. I, do, i wręcz jego stan zdrowia w szpitalu na tyle się polepszył, że postanowiono go przetransportować do Stanów Zjednoczonych na dalsze leczenie. I wtedy włączyły się tutaj siły N K W D i po prostu został w szpitalu zamordowany poprzez podanie do kroplówki jakiegoś środka, który po prostu spowodował zatory, zato-, zatory w żyłach. I taka była historia generała Pattona, który miał takie poglądy antykomunistyczne.
On po prostu namawiał rząd amerykański do krucjaty przeciwko Związkowi Radzieckiemu, żeby od razu po zakończeniu walki z Hitlerem ruszyć na, na Stalina. W tym artykule też są takie wzmianki o generale Eisenhowerze, o jego nieudolności, o, o tym, że generał Patton prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych opublikowałby jakieś wywiady, jakieś wspomnienia, w których zdemaskowałby tego bardzo nieudolnego amerykańskiego generała. Artykuł przynosi taką informację, że błędy tego dowódcy spowodowały przedłużenie się wojny o mniej więcej rok czasu. No i że być może zleceniodawcą tego zamachu na Pattona był właśnie generał Eisenhower. No i proszę Państwa, no, <laughs> jak się czyta takie rzeczy, to y, otwierają się szeroko oczy, y, klapki, pewne, pewne klapki w mózgu też jakoś tam się y, przekła-, prze-, przestawiają i widzą Państwo, że polityka i historia to są, to są rzeczy tego typu, że jest pewna scena, na której ak-, aktorzy odgrywają pewne role, a tymi aktorami sterują zza kulis <laughs> różni macherzy, którzy tworzą tą historię taką prawdziwą. A Państwo oglądają często tylko taki teatr. I tak samo jak, jak ta historia i, i polityka obecna też jest takim teatrem, to tak samo ten teatr trwał przez stulecia i tysiąclecia. No tutaj akurat jest mowa o tych wydarzeniach sprzed kilkudziesięciu lat, które, których kulisy były zupełnie inne niż ten efekt końcowy na scenie. I czytałem jeszcze jeden znakomity artykuł, aha, tak, o Ribbentropie, o ministrze spraw zagranicznych Rzeszy, von Ribbentropie. I proszę Państwa, ten artykuł też jest odkrywczy, też idzie trochę na przekór tego, do, do czego Państwo są przyzwyczajeni. Pokazuje Ribbentropa nie, jakiego, nie jako takiego jakiegoś głupka, pyszałka, jakiegoś takiego błazna, jakiegoś takiego mm, człowieka bez piątej klepki. Nie, to, to był, to był do, dość wytrawny, do, dość wytrawny mm, polityk, aczkolwiek no, <laughs> służył zbrodniczo, zbrodniczemu reżimowi, to, to nie ulega wątpliwości, ale w tej służbie odnosił, odnosił naprawdę istotne sukcesy. I okazuje się, że jego polityka często była sprzeczna z polityką Hitlera, ale w końcu ulegał presji Hitlera i Hitler swoje, swoje robił. Hitler no, był jednak tym dyktatorem, który mógł przeforsować swoją koncepcję, ale Ribbentrop czasami ciągnął w inną stronę. Na przykład, na przykład Hitler początkowo pragnął sojuszu z Wielką Brytanią i Ribbentrop był tym człowiekiem, który miał ten sojusz załatwić. Ale okazało się, że Ribbentrop przekonał się, że jest to niemożliwe, że Wielka Brytania jest nieufna, że nie dopuści do zbytniego rozrostu roli mocarstwowej Niemiec na, na kontynencie. Wobec czego Ribbentrop namówił Hitlera, w zasadzie to on, do sojuszu ze Związkiem Sowieckim. Ja tak, proszę Państwa, raz mówię, raz sowiecki, raz <laughs> radziecki, no kilkadziesiąt lat mojego życia mówiło się w, przez radio, telewizję Związek Radziecki, no i y, ponieważ właściwsza jest jednak ta, ta nazwa Związek Sowiecki, no to staram się obecnie tak używać, ale stare nawyki takie słuchowe jednak czasami się odzywają we mnie. Niech Państwo mi to wybaczą. No więc, proszę Państwa, a propos tego Ribbentropa, to, to też, też proszę Państwa, okazuje się, że ta władza narodowo-socjalistyczna w Niemczech to też nie był taki, taki monolit, że tam każdy chciał tego samego, każdy parł do tych samych rozwiązań. Nie, tam też były różne walki frakcyjne, różne roz, rozgrywki, różne próby eliminowania swoich wrogów z aparatu politycznego. I proszę Państwa, no i to jest ciekawe. Jest takie powiedzenie Józefa Mackiewicza, tylko prawda jest ciekawa. I to się potwierdza w publikacji Historia do, do rzeczy. O, tej, o, o tym, że historia powinna być podawana w sposób ciekawy, no i oczywiście prawdziwy, słyszałem taką wypowiedź Piotra Zychowicza na konferencji poświęconej historykowi, wybitnemu historykowi zmarłemu kilka lat temu, Pawłowi Wieczorkiewiczowi. Bo Piotr Zychowicz jest uczniem właśnie Pawła profesora Wieczorkiewicza. I Zychowicz tam odpowiadał na pytanie, jak podawać historię, jak pisać książki historyczne, jak jakieś artykuły na temat historii pisać. I powoływał się tu właśnie na, na profesora Wieczorkiewicza, że profesor Wieczorkiewicz mówił jedno, no trzeba pisać prawdę i trzeba pisać ciekawie. I proszę Państwa, okazuje się, że ta historia, która często jest nielubiana przez uczniów, ja też, proszę Państwa, historią tą taką szkolną się niezbyt interesowałem. Aczkolwiek ja się interesowałem historią taką pozaszkolną, czyli ja lubiłem czytać o starożytności, lubiłem, lubiłem czytać nawet, nawet no, czy, różne, różne działy historii mnie interesowały, ale jak zaczynały się tematy w szkole, to już nie. I to nawet nie była wina nauczycieli, bo miałem, miałem do, dosyć dobrych nauczycieli. No, jednego w liceum miałem naprawdę takiego człowieka, którego bardzo cenię, szanuję i, i lubię. Ale podręczniki naprawdę były bardzo drętwe, bardzo, bardzo nudne. No, podręczniki z tego okresu schyłkowego komunizmu No były kłamliwe, no to, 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 to raz. Nie było już tam takiej być może propagandy czysto marksistowskiej, chociaż, chociaż no była też, ale nie, ona nie była już tak, tak nasilona jak w latach pięćdziesiątych zapewne. Bo czytałem sobie taką historię filozofii, nie, nie, chyba encyklopedię filozofii, tak z lat pięćdziesiątych, no to taką wydaną w Polsce i to chyba przedruk ze Związku Sowieckiego, to, to naprawdę <laughs> tam to już włosy na głowie stawały, jak, jakie brednie tam były umieszczane. No więc te, te książki, podręczniki historyczne, no nie były może już tak tragiczne, ale jednak jedno, co jest pewne, to były nudne. Były po prostu strasznie nudne. Natomiast jak czytam obecnie publicystykę właśnie, czy to pana Cenckiewicza, czy, czy Piotra Zychowicza, czy staram się czasem przeczytać coś profesora Wieczorkiewicza, czy jakiś na YouTube jakiś wywiad z nim, czy wywiad z Zychowiczem, to proszę Państwa, no jestem tak zafascynowany, tak zaciekawiony, że brakuje mi czasu, <laughs> brakuje mi, proszę Państwa, czasu na to, żeby za dnia nakręcić dla Państwa jakiś filmik. I jak już się naczytam, naczytam, naczytam i wiem, że już muszę wracać do domu, to dopiero wtedy wyjmuję kamerkę i dlatego na gwałt staram się coś Państwu powiedzieć. Przy czym, proszę Państwa, traktujcie te moje wypowiedzi jako tylko taką pewną inspirację. Nawet nie traktujcie, yy, nawet nie traktujcie, yy, znaczy może inaczej, traktujcie nawet nieufnie i podejrzliwie, wręcz yy, nawet yy, sprawdzajcie wszystko, co mówię. <laughs> I dlatego, proszę Państwa, sięgnijcie sobie do Historia do Rzeczy, sięgnij, sięgajcie sobie Państwo do Najwyższego Czasu, pisma, które założył pan Janusz Korwin-Mikke, a teraz pan znakomicie realizuje tą, tą linię pana Mikkego, obecny właściciel, pan Tomasz Sommer. Czytujcie Państwo historię, uważam, że historię, też, też dobry miesięcznik. Ja czytuję też, uważam, że i Do Rzeczy, te, te dwa pisma. Przeglądam też, też czasami to w, w sieci, czy, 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 czy sieci. To jest braci Karnowskich taki tygodnik, no tam już rzadziej sięgam, ale też tam można sporo ciekawego znaleźć. Aczkolwiek też sporo rzeczy takich, no moim zdaniem źle napisanych się, się znajduje. Generalnie, proszę Państwa, no, prawdziwa historia jest, jest naprawdę, naprawdę ciekawa i prawdziwa wiedza polityczna też jest, też jest ciekawa. Aczkolwiek to nie jest moja główna pasja, bo ja jestem, proszę Państwa, główna moja pasja to jest bycie nauczycielem. To jest, to jest moja prawdziwa pasja oraz literatura. Być może kiedyś wezmę się na poważnie za, za literaturę. A obecnie konieczność mnie zmusza do tego, żeby pomagać ludziom, którzy chcą obalić ten fatalny ustrój, który mamy w Polsce.
Taki ustrój no, postkomunistyczny i taki narastający, narastająco socjalistyczny coraz bardziej. Ja go bardzo nie lubię, widzę jego wielką szkodliwość, no i dlatego staram się pomagać ludziom, którzy go zwalczają, no czyli głównie panu Januszowi Korwin-Mikke i jego współpracownikom. No i dlatego się zajmuję tymi tematami, o których Państwu tutaj przed chwilą mówiłem. Ale zajmuję się tym tak po amatorsku. To jest, to, to jest jakby na drugim etacie, bo z zawodu jestem kimś innym, z zawodu jestem nauczycielem. I też przyznam się Państwu, że mam takie projekty nauczycielskie dosyć daleko idące i do, dosyć mnie podniecające i dosyć mnie wciągające. No bo uczę, uczę, proszę Państwa, obecnie kilkoro młodych ludzi, niektórych bardzo młodych, których da się uczyć na, na bardzo wysokim poziomie, mo- moim zdaniem. I pewne tam ślady w internecie Państwo to mogą, mogą znaleźć, a mo- moje koncepcje, moje jakby tam zamierzenia są jeszcze dal- dalej idące. Chciałbym na przykład z takimi małymi dziećmi jakiś tam teatrzyk założyć, na przykład chciałbym matematyki nauczyć na, na, na bardzo wysokim poziomie. No mam parę takich różnych szalonych, szalonych pomysłów. A zespół muzyczny taki, <laughs> proszę Państwa, dlatego że te dzieci są bardzo muzykalne, więc ja na przykład gdybym pisał teksty jakieś, jakichś piosenek, to moglibyśmy wystawić naprawdę taki prawdziwy musical, no a nie, nie taką namiastkę musicalu, jaka była w Staszowie, aczkolwiek była dobrze zrobiona, dobrze zrobiona, naprawdę młodzież i dzieci tam dobrze śpiewały, dobrze grały, dobrze tańczyły, także warto było to obejrzeć. Proszę Państwa, jestem tutaj <laughs> już troszkę przymarznięty, bo naprawdę wieczory są, są chłodne, więc się z Państwem pożegnam. Taki troszkę groch z kapustą. No ale jeżeli ktoś z Państwa uzna to za ciekawe, to sobie proszę tego posłuchać. A zachęcam do sięgania do, do literatury, do publicystyki takich autorów właśnie jak Piotr Zychowicz, jak Sławomir Cenckiewicz, jak Paweł Wieczorkiewicz, jak Jerzy Łojek, jak oczywiście pan Janusz Korwin-Mikke, o którym tutaj nie muszę wspominać, bo na, na moim blogu pojawia się co trochę jego nazwisko, jak pan Michalkiewicz, jak, proszę Państwa, pan Waldemar Rajca, na którego blog wchodzę regularnie. Ten blog, na ten blog można wejść z blogu pana Korwin-Mikke, Waldemar Rajca, naprawdę znakomity publicysta. I proszę Państwa, jeszcze wielu innych, których tutaj nie będę wymieniał, bo <laughs> proszę Państwa, już mnie nie widać. Żegnam Państwa.